W sobotni wieczór dwudziestego ósmego października zgromadzona w Nowosolskim Domu Kultury publiczność obejrzała Skąpca Moliera w wykonaniu aktorów z Gorzowskiego Teatru imienia Juliusza Osterwy. Spektakl był zwieńczeniem trzeciej już jesieni artystycznej. Liczni widzowie niecierpliwili się, czekając na widowisko. I zaczęło się. Skrzętnie ukrywana miłość, konflikt między ojcem a synem, konszachty z Prozyną, ojciec skąpiec, dla którego liczą się pieniądze i pieniądze.
Pan Amsel godzi ją wziąć bez posagu.
Przymusowa miłość. Jednak wszystko kończy się happy endem. Mimo że śmieszność i lekkość spektaklu nie wszystkim przypadły do gustu,
Ja natomiast od Skąpca oczekuję jednak, mimo wszystko, mimo że to jest komedia, dla mnie to jest również trochę tragikomedia i dlatego oczekiwałabym takiego głębszego zamysłu nad problemem.
to większość widzów wychodziła z pozytywnymi odczuciami.
Aktorzy stanęli na wysokości zadania, no, ponieważ jest to chyba jedna z nielicznych takich imprez w naszym mieście, więc oceniam to jako znakomity pomysł.
To jest znak na to, że coś się dzieje w Nowej Soli, że Nowa Sól nie jest jakąś... Nowa Sól staje się centrum kultury.
Skąpiec to sztuka należąca do typu komedii dell'arte.
Prawdziwa komedia dell'arte opiera się na tych postaciach, które są w maskach, które grają tak bardzo ekspresyjnie, z ruchem, nad ruchem. Natomiast tu jest pomieszane to z takimi postaciami, z takimi bardzo jak gdyby też pomalowanymi ostro, z takimi mniej.
Jesień artystyczna zakończona. A jak wypadła?
Przychodzi te dwieście osób, tych, tych prawdziwych fanów, tych melomanów. Jesteśmy zadowoleni. Jest kultura, jest spokój.
A dlaczego jesień zakończyła się teatrem? Bo jak mówiła Joanna Kulmowa, teatr jest po to, aby wszystko było inne niż dotąd, aby iść do domu w zamyśleniu, w zachwycie. I w tym zachwycie wrócić tu ponownie za rok na kolejną już jesień artystyczną. Anna Wróbel, Magma T V.